Siemka mordeczki, z tej strony oczywiście nie kto inny jak ToMaSs. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, fajny konkursik na A W P, słuchajcie, A W P za ponad pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, to jest naprawdę warto, yy, a wystarczy wpłacić złotówkę z moim kodem i możecie nie dość, że sobie z tej złotówki zrobić jakiś profit na stronie, to jeszcze wygrać za darmo taką A W P, a nikt jeszcze udziału nie bierze, więc naprawdę, słuchajcie, warto. I w dzisiejszym odcinku yy, z dwóch tysięcy może pomnożymy, to zrobimy yy, cztery tysiące, to zależy tylko od skrzynek, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, otwieramy skrzynki zielony zakątek. Te właśnie skrzynki sobie przetestujemy. Lecimy oczywiście od pierwszej na starcie. Będziemy sobie po pięć otwierać. Zobaczymy, czy nam kasy starczy. Lecimy pierwsze pięć skrzyneczek. No zobaczymy, co nam pierwsza skrzynka, słuchajcie, tu dropnie. No niestety nic nie ma. A ja widzę, że to jest taka skrzynka albo odda, albo słuchajcie, no nie odda, tak. Więc to jest naprawdę, słuchajcie, skrzynka dużego, bardzo dużego ryzyka. Kolejna skrzynka to jest, jest dżungla. W ogóle bardzo ładne te y, skrzynki mają te grafiki tutaj na tej stronie, więc naprawdę grajcie na tej stronie. Naprawdę z całego serduszka mówię wam, że warto. Strona jest legitna, skiny oczywiście wypłaca. O, już myślałem, że ta Diablo mi y, tutaj wypadnie. Y, no, dwie dyszki w plecy, dwie dyszki w plecy, więc skrzynka. No, bywały lepsze skrzynki, były lepsze skrzynki, no szanujmy się. Y, I kolejna skrzynka to jest wiosenna. Ta wiosenna już mi się mniej podoba niż dżunglowa, ale już widzę, że może nam tutaj coś fajnego dropnąć. Może nam coś fajnego, czerwonego skinka chociaż. I słuchajcie, mamy czerwonego skinka. No ale niestety to jest ten gorszy skinek, nie? Tak, pięćdziesiąt sześć złotych wydaliśmy ponad stówkę. No jesteśmy na sporym minusie, prawie sto złotych na minus, więc nie zachwyca ta skrzynka. Kolejna skrzynka to jest, słuchajcie, już droga. Skrzynka dziesięć procent knife, ale też otwieramy pięć. Jak wszystko to wszystko, jak się bawić, może akurat yy, nam dropnie jakiś nożyk. Yy, ej, mamy knife'a w ogóle, czajcie? No ale to i tak na minus wychodzimy, no ale knife dropnął, dropnął. To już mamy zaliczoną kosę w tym odcinku, więc akurat to jest super opcja. Yy, I ostatnia skrzynka to jest skrzynka, która mi się chyba najbardziej podoba. Yy, skrzynia róż. Skrzynia róż, słuchajcie, bardzo ładnie wygląda. Yy, naprawdę, ktoś się starał nad tą skrzynką. Lecimy pięć skrzynek, czterysta złotych. No i zobaczymy, czy nam wypadnie, kurde, Fade, czy nam nie wypadnie Fade. No i niestety nie wypadł, ale mamy kilka fajnych skinków. dwieście pięćdziesiąt złotych. Okej, mogło być gorzej, tak? Mogło być gorzej, yy, ale gorzej nie jest. Trzy stówki na minus, to może na koniec odcinka spróbujemy tą kasę odrobić. No i te skrzynki, co otwieraliśmy przed chwilą, no, czy ja bym polecał? No są lepsze skrzynki na stronie, są lepsze skrzynki, naprawdę. Otwieramy za wszystko pięć skrzynek jeszcze tych na koniec odcinka i zobaczymy, co nam fajnego wypadnie. Yy, Okej, leci kilka fajnych skinów, ale czy to będzie profit? Tysiak, tylko tysiaczek, nie? Sześć stówek plecy. Otwórzmy sobie jeszcze jedną. Może nam jakaś kosa fajna wyleci za tysiaka. No bym był szczęśliwy w sumie na koniec odcinka. Kosy nie mamy, ale to może być dobry stan. I słuchajcie, to jest gówniany stan niestety. Yy, więc to by było tyle z tego odcinka. Widzimy się jutro. Yy, siemanko.